Komu się kot tu przygląda? <coughs> Straszna żaba. <laughs> No. Kot jej pilnuje. Nic się jej nie stanie. <laughs> Dzisiaj jest wysoka temperatura, 10 stopni. W nocy było, teraz jest chyba 12. Stworzenia się budzą. No. Chyba mamy pełną wiosnę. <laughs> Przychodzą właśnie do światła. Akurat tu u mnie do garażu przychodzą. A wyniosę je stąd. Jak dojdą tu do kresu tego garażu. No. Miło jest zobaczyć. No. Kocie, schowała się.